Hej, nazywam się Jagoda i chciałabym Cię nauczyć czasu przeszłego prostego w języku angielskim, czyli Past Simple. Przechodząc do konstrukcji tego czasu, w zdaniach twierdzących mamy podmiot, czasownik w drugiej formie plus resztę zdania. Czasownik w drugiej formie tworzymy, dodając do czasowników regularnych ed. I tutaj mam parę przykładów dla Ciebie.
I worked in a factory yesterday. I visited London 2 years ago.
I ta druga forma czasownika jest przeważnie tworzona dodając samo te ed, jednak mamy pewne wyjątki. Jeśli czasownik po spółgłosce kończy się na y, to dodajemy wtedy i, tworząc końcówkę ied i w ten sposób powstaje nam.
Cry, cried. Study, studied.
Jednak to jest bardzo ważne, czy ten czasownik kończy się po spółgłosce, czy po samogłosce na y, ponieważ jeżeli kończy się po samogłosce na y, to wtedy dodajemy standardowo końcówkę ed, bez tego i. I tutaj przykłady.
Play, played. Enjoy, enjoyed.
Przechodząc do jeszcze jednego wyjątku tworzenia drugiej formy czasownika, chciałabym wspomnieć o tym, że jeśli czasownik jest jednosylabowy lub dwusylabowy, a jego akcent pada na ostatnią sylabę i kończy się spółgłoską, samogłoską, spółgłoską, to należy podwoić ostatnią literę. I uwaga, bo nie dotyczy to litery W oraz X. I choć brzmi to zawile, zaraz pokażę przykłady i zobaczysz, że nie jest to wcale takie trudne.
Stop, stopped. Travel, traveled. Plan, planned.
Jak sam widzisz, przeważnie są to krótkie słowa, które dziwnie wymawiałoby się, gdyby nie to, że podwoiliśmy tą ostatnią literę przed końcówką ed. Cały czas wspominam o czasownikach regularnych, jednak nie wspomniałam jeszcze o czasownikach nieregularnych. Czasowniki nieregularne nie mają reguł, <laughs> dlatego trzeba się ich nauczyć na pamięć z tabeli czasowników nieregularnych, którą najczęściej znajdziesz pod koniec swojej książki języka angielskiego lub po prostu wpisując frazę czasowniki nieregularne tabela w internet. Teraz chciałabym Ci pokazać takie podstawowe, jednak zwróć uwagę na to, że one nie wystarczą, by komunikować się w czasie Past Simple w pełni.
Go, went. Be, was, were. Can, could. Have, had. See, saw. I could cook when I was 13 years old. We watched TV and had a great time yesterday.
Przeczenie w tym czasie tworzymy z użyciem operatora did. Operator did może być w formie did not w przeczeniu lub w formie skróconej didn't. To jest to samo. I tutaj też należy pamiętać, że ten did jest do wszystkich osób, nie ma żadnych wyjątków, ale jest też w przeczeniu jedna rzecz, o której warto pamiętać, że czasownik być ma własne zaprzeczenie w postaci wasn't albo was not i weren't albo were not. To jest też oczywiście te formy, które teraz widzisz, to są formy skrócone. Możesz używać nieskróconych, nie ma problemu. Bylebyś pamiętał, że właśnie ten czasownik być ma swoje zaprzeczenie, wtedy nie używamy tego did. I tutaj należy też pamiętać, że czasownik być jest w formie was dla pierwszej osoby, czyli dla I i dla osoby trzeciej pojedynczej też, dla pierwszej pojedynczej i trzeciej pojedynczej, czyli he, she, it. Do tych osób używamy was i tu uwaga na I, bo jeżeli mamy takie konstrukcje na przykład z wish, to w przyszłości możemy używać go również z were, ale no tutaj na razie w tym czasie używamy tej osoby I z was.
Julia didn't work at the bank. We weren't in Germany last summer.
Konstrukcje do pytań. Pytania tworzymy również z operatorem did. Nadal jest on taki sam dla wszystkich osób. I też ważna rzecz, czasownik pozostaje bez zmian i w pytaniach, i w przeczeniach. Czyli w przeczeniach nie tworzymy tej końcówki ed i w pytaniach też nie tworzymy tej końcówki ed. Ten czasownik pozostaje w takiej gołej, bezokolicznikowej formie. No i tutaj mamy did, podmiot, czasownik i resztę zdania. Z tego not i jest ono po prostu tak samo zamianą miejsc jak w przypadku did.
Did you hear this story? Were you at work yesterday?
I kiedy używamy tego czasu? Tego czasu używamy, opisując nawyki i przyzwyczajenia z przeszłości. Używamy tego czasu również, aby opisać sytuacje, które miały miejsce dawno temu bez podawania dokładnego czasu, kiedy to było. Używamy tego czasu, pytając o czas wykonania czynności z przeszłości. I używając tego czasu warto też pamiętać, że często możemy spotkać się tak samo jak w czasie present simple z określeniami czasu, takimi jak
Often, usually, never, yesterday, 2 years ago, then, in 1918.